Czy wojna jest wirotworem? Zapytał mnie ktoś. <laughs> Jeszcze jakim? Udowadnia, że jakiś naród zasługuje na śmierć. Pod różnymi pretekstami, na przykład wprowadzenia demokracji. No ale prawdziwej demokracji nikt jeszcze nie widział, <laughs> nawet w Szwajcarii. W rzeczywistości to walka destrukcyjnych energii. Potrzebują świeżej krwi, by dalej wirować. Dlatego wojny, zamieszki czy bunty są dla nich sprawą życia i śmierci. A ludzie podkręcają ten wir, boją się, szykują plecak ewakuacyjny, śledzą ruchy wojsk i tak oddają swoją energię. Każda twoja emocja, każdy gest to dla nich pokarm. Naprawdę chcesz wzmacniać to wirowanie na śmierć i życie?